Szczęść Boże. Kolejny wieczór, kolejne nasze spotkanie, kolejne opowiadanie. Teraz o różnych wymówkach, jakie mamy w naszym życiu. Którejś niedzieli na bramie kościoła wywieszono takie obwieszczenie. Aby umożliwić wszystkim przyjście do kościoła, w najbliższą niedzielę zorganizujemy specjalną niedzielę bez wymówek. W zakrystii zostaną umieszczone łóżka dla tych, którzy twierdzą: niedziela jest jedynym dniem tygodnia, w którym mogę się wyspać. Przygotowany zostanie specjalny sektor miękkich foteli dla tych, którzy uważają, że ławki są niewygodne. Odpowiednie krople do oczu zostaną rozdane tym, których oczy są bardzo zmęczone od patrzenia całą noc w telewizor. Stalowy kask otrzymają ci, którzy mówią: jeżeli pójdę do kościoła, może zawalić się dach na moją głowę. Ciepłe pledy dostarczy się osobom, które twierdzą, że kościół jest zbyt zimny, a wentylatory tym, którzy uważają, że w kościele jest za gorąco. Do dyspozycji będą kartki dla tych, którzy pragną sporządzić ranking osób zawsze chodzących do kościoła, ale zachowujących się gorzej od innych. Krewni i przyjaciele zostaną wezwani do pomocy kobietom, które nie mogą przyjść do kościoła, ponieważ są zajęte przygotowywaniem obiadu. Wszystkim, których krępuje dawanie na tacę, rozda się odznaki zapisem, z napisem już dałem. W jednej nawie zostaną umieszczone drzewa i kwiaty dla szukających Boga w przyrodzie. Lekarze zajmą się tymi, którzy chorują wyłącznie w niedzielę. Dostarczymy aparaty słuchowe osobom, które nie słyszą kazania, a specjalne zatyczki tym, dla których jest za głośno. Kościół zostanie ozdobiony równocześnie gwiazdami betlejemskimi i liliami wielkanocnymi ze względu na tych, dla których to jedyny znany wystrój świątyni. Moi drodzy, rozbawiło mnie bardzo to opowiadanie. I pewnie nie tylko w odniesieniu do kościoła, ale także innych wymówek w naszym życiu można by było ułożyć podobne. A ty, siostro, bracie, jaką masz wymówkę, żeby gdzieś nie iść? Do kościoła, albo w jakieś inne miejsce, albo na jakieś spotkanie z jakąś konkretną osobą twojego życia? Nie idzie całej rzeczywistości, czyli tego wszystkiego, co nas otacza, ułożyć pod nasze dyktando, żeby było nam przyjemnie i wygodnie. Myślę, że czas się z tym pogodzić.
Dobrego wieczoru i dobrego i takiego mocnego przełamywania swoich różnych wymówek w różnych kwestiach. Dobra, wszystkiego dobrego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.